Dziś odpowiem na pytanie, które słyszę zdecydowanie najczęściej, czyli jak nauczyłaś się angielskiego? Hej, z tej strony Ania, AnnaGlance. Witam Was ponownie na moim kanale lub witam, jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy. Jeśli chodzi o mój angielski, to ja oczywiście wciąż się uczę i popełniam błędy, ale wydaje mi się, że mam dość sporo porad, które mogę podać osobom, które jednak chciałyby aktualnie doszlifować swój język. Także ten film jest dla osób, które znają już podstawy języka, chcą jedynie wnieść go na kolejny poziom. Jeśli nie jesteście jeszcze na poziomie średnio zaawansowanym, tylko wciąż ogarniacie podstawy, to chciałabym polecić mój filmik sprzed kilku lat, gdzie opowiadam więcej o moich sposobach na naukę języka, właśnie jeśli chodzi o takie podstawy, także odsyłam Was tam. Powiedziałabym, że ten filmik jest bardziej dla osób na poziomie B1, B2. Nagrałam też angielską wersję tego filmiku, który oglądacie teraz, także jeśli to angielski jest właśnie tym językiem, który chcecie doszlifować, to polecam też obejrzeć właśnie ten drugi filmik po angielsku, z tego powodu, że jest to fajna okazja do nauki. A teraz przejdźmy do etapu pierwszego. Kontakt i osłuchanie się z językiem. Jest to coś, co ja zaczęłam średnio kilka lat po rozpoczęciu nauki języka, także miałam już opanowane podstawy i zaczęłam uczyć się poprzez oglądanie YouTube'a. Także rzeczą, która zrobiła dla mnie największą różnicę, to nie jest ta nauka, którą odbywałam w szkole, jeśli chodzi o ten taki średnio zaawansowany poziom, tylko właśnie to, że otaczałam się językiem. Oczywiście będąc na takim poziomie nie rozumiałam od razu wszystkiego. Na samym początku rozumiałam tak mniej więcej 50% tego, co słuchałam. Także może nie jest to wiele, jest to wystarczająco, żeby rozumieć, co się dzieje. To były lata 2010 i później, także wtedy popularne były filmy takie jak Room Tour, Haule, takie filmiki, w których coś się pokazywało, a następnie opisywało się to, co się robi. Także to było bardzo pomocne, bo jeśli ktoś pokazywał koszulkę, pokazywał ją przed kamerą, zaczął ją opisywać. Mówił, to jest czerwona koszulka w paski, więc nawet jeśli nie znałam słowa w paski, to widząc koszulkę i słysząc to, co mówi dana osoba, opisując ją, byłam w stanie to skojarzyć i połączyć te dwie rzeczy i nauczyć się nowego słownictwa bez zaglądania do słownika. Było chyba tylko kilka takich przypadków, gdzie słyszałam jakieś słowo, które mnie zainteresowało i nie wiedziałam, co to znaczy. Wtedy po prostu skorzystałam z Google Translatora i miałam nowe słówko, ale w większości to jest jednak taka nauka, która przychodzi naturalnie w taki sposób, w jaki uczą się dzieci, że słyszą coś Łączą to razem z tym, co się dzieje wokół nich i zaczynają rozumieć to słowo, a nie po prostu potraficie przetłumaczyć z jednego języka na drugi. Myślę, że ten etap otaczania się językiem można przełożyć na swoje własne potrzeby na nieskończoną ilość sposobów, ale chciałabym podać kilka przykładów, żeby chociaż podać Wam jakieś pomysły i żebyście wiedzieli, od czego zacząć. Także wydaje mi się, że takim najprostszym sposobem na otoczenie się językiem jest włożenie go tam, gdzie już jesteśmy. Także jeśli często korzystacie ze swojego telefonu i komputera, ustawcie język systemu właśnie na angielski lub na język, którego się uczycie, bo jeśli znacie mniej więcej, w jaki sposób wygląda ten system i co gdzie powinno się znaleźć, to widząc angielskie słowa, będziecie w stanie właśnie tworzyć te połączenia. A dalej możecie też ustawić swoją ulubioną grę na język angielski. Ja na przykład gram w Simsy w języku angielskim i wydaje mi się, że to też zrobiło u mnie ogromną różnicę. W tej chwili nie jestem już w stanie wrócić do języka polskiego, jeśli chodzi o grę. Jeśli nie chcecie angażować się do takiego poziomu, żeby zmieniać system na język, którego się uczycie, to możecie to zrobić w poszczególnych aplikacjach lub w ogóle zacząć korzystać z aplikacji do nauki języka, a aplikacja, której ja korzystam w ostatnim czasie, nazywa się Speakly. Wydaje mi się, że aplikacje do nauki języków są jednym z najprostszych sposobów na naukę nowych języków oraz na kontynuację nauki, ponieważ jesteśmy w stanie bardzo łatwo sięgnąć po takie mini lekcje. Często mnie pytacie, jakie aplikacje polecam, także ogromnie mnie cieszy, że mam przyjemność współtworzyć ten filmik właśnie z aplikacją Speakly. Jest dostępna w przeglądarce, jak i na aplikacji mobilnej, zarówno na Androida, jak i iOS. Tego typu dostępność pozwala na wyrobienie nawyku codziennej nauki. Po prostu sięgasz po telefon, mając 5 czy 10 wolnych minut i zamiast scrollować bez celu po internecie, odpalasz lekcję na aplikacji, żeby nauczyć się czegoś nowego. To, co lubię w Speakly, to wybór, jaki mi daje. Mogę uczyć się poprzez pisanie, słuchanie, mówienie. Mogę w niej wybrać, czy chcę się skupić na pisaniu, czy na zadaniach typu ABCD. Aplikacja poleca też piosenki i przeprowadza Was przez scenariusze z życia wzięte i dzięki temu nauka mi się nie nudzi. Metoda, której używa aplikacja, opiera się na nauce najbardziej przydatnych w komunikacji słówek, pozwalając na naukę tych najbardziej praktycznych zwrotów. Podoba mi się to, że pokazuje, ile znam już słówek oraz procent przeciętnej rozmowy, jaki uda mi się zrozumieć z moim aktualnym słownictwem. Speakly oferuje darmowy 7-dniowy okres próbny, także zapraszam do wejścia w pierwszy link w opisie oraz zaczęcie nauki już dzisiaj. Mam jeszcze kilka dodatkowych przykładów tego, w jaki sposób możecie otaczać się językiem.
Filmy, do których można ćwiczyć, na których osoba prowadząca opisuje dane pozy i dużo mówi. I to może być joga, pilates, cokolwiek, co sprawia Wam przyjemność. Mogą to być na jakieś rutyny taneczne, cokolwiek, właśnie w języku, który chcecie się nauczyć.
Oraz przepisy kulinarne po angielsku. Ja zaczęłam z nich korzystać, będąc w szkole gastronomicznej. Bywa, że jest trochę zabawy z konwertowaniem jednostek, ale to też może być ciekawe doświadczenie.
I polecam też content, który możecie czytać i widzieć jednocześnie. Także to mogą być e-booki albo artykuły, które właśnie mają wersję audio. Postaram się jakieś znaleźć i zostawić je w opisie. Ja po wcale niedługim czasie zaczęłam próbować sama tworzyć podobne treści. Nawet w mojej głowie to może być taka narracja na temat właśnie podobny do tego, co już oglądałam. Także jeśli oglądałam 10 room tourów każdego dnia, to później byłam w stanie wejść do mojego pokoju i opisać mój pokój, kopiując mniej więcej te struktury, które już usłyszałam w poprzednich filmikach. Nawet jeśli nie uczysz się świadomie, bo to nie jest tak, że siadasz i powtarzasz słówka, uczysz się czasów, to Twój mózg wciąż zapamiętuje masę treści, struktur, słówek, które będziesz w stanie wykorzystać, bo one wręcz wpadają same do głowy. Jako że na otaczanie się językiem jest tyle sposobów, to chciałabym Was poprosić, żebyście podzieliły i podzielili się swoimi własnymi metodami na otaczanie się językiem. Także co lubicie szukać w internecie lub co robicie w Waszym otoczeniu, co pozwala Wam mieć kontakt z językiem, którego aktualnie się uczycie. Będzie mi miło, jeśli zostawicie to w komentarzu. I czas na etap drugi, czyli używanie języka. Ja wiem, że to nie jest prosta rzecz i że często mamy taką blokadę, szczególnie na początku, przed mówieniem w danym języku, dlatego to, co ja polecam, to zacząć od pisania. Ja zanim zaczęłam mówić codziennie, to przez mniej więcej 2 lata tylko pisałam, ale robiłam to codziennie. Znalazłam społeczność online, która mniej więcej obracała się w tematyce, która mnie interesuje. W moim przypadku były to Simsy. I przez 2 lata poznałam setki cudownych osób, z częścią z nich wciąż się przyjaźnię i również tam poznałam moją aktualną dziewczynę. Więc nigdy nie wiadomo, oprócz nowych umiejętności możecie z tego etapu wynieść bratnią duszę. Pisanie każdego dnia, pomimo popełniania masy błędów, jest czymś, co pomogło mi się ogromnie rozwinąć i niedługo później zaczęłam też coraz więcej mówić, na początku do samej siebie, albo pisząc starałam się czytać to, co piszę. Zaczęłam też rozmawiać z Ami na kamerce każdego dnia i teraz z roku na rok wciąż widzę ogromne postępy, głównie jeśli chodzi o mój akcent. Aktualnie pracuję nad nowym serwerem na Discorda, tym razem w pełni po angielsku, bo stworzyłam go dla mojej społeczności z Twitcha, ponieważ zaczęłam streamować dość często, kilka razy w tygodniu, czasem nawet codziennie, właśnie produktywność. Także jeśli potrzebujecie zrobić coś produktywnego, brakuje Wam motywacji, to po pierwsze zapraszam na Twitcha, a jeśli potrzebujecie więcej okazji do korzystania z angielskiego i chcecie poznać nowe osoby, to zapraszamy również na Discorda. To już tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję również tym kochanym osóbkom za wspieranie mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Pa!